Yo, Siwy, NICESOUNDSTUDIO. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Chcę być graczem, więc wysłuchaj utworu mego.
Bra.
Właśnie tak. Sprawdź to brzmienie. Aha. Jedziemy z tym.
Jedziemy z tym.
Chcę być graczem, smoka wejście z mikrofonem w manifestie. Leci płyta, mówisz nareszcie. Ten projekt zaczęły uliczne wiersze. Zaskoczę cię nieraz jeszcze, już wiem, że tego kanonu nie spieprzę. Orłem nie jestem, więc wybieram reszkę. Przeważnie ciągle pod prąd jeżdżę. Nieskromny, tylko troszeczkę. Chcę być graczem, wyjebać resztę. Chcę być graczem, ostrym wyjadaczem, ciężką pracą o elitę zahaczę. Nikomu kurwa się nie tłumaczę, ze swoimi problemami co dzień walczę. Chcę być graczem, jeszcze raz to zaznaczę, więc ty bądź moim słuchaczem. Czyste brzmienie, beat marzenie. Jestem jednym butem na scenie, choć to nadal jest podziemie. Chcę być graczem, muszę być pewny siebie. Prawdę cenię, mam czyste sumienie. Rapowanie to moje pragnienie, gaszę je, gdy jadę do Jeleniej. Mam swój charakter i tego nie zmienię. Chcę być graczem, przejmuję mikrofony, wbijam pewnie na wasze rejony. Możesz być tego całkiem nieświadomy, na grube pierdolnięcie musisz być gotowy. Jestem rolnikiem, co zbiera swoje plony, myśliwym, który wyrusza na łowy. Trafiam do celu jak strzelec wyborowy, niczym Al Pacino, aktor pierwszoplanowy. Więc królowie rapu, zdejmijcie korony, bo siwy przejmuje mikrofony. Chcę być graczem, to się liczy. dwudziesty pierwszy wiek, dalej żyjemy w dziczy. Masz tu typa, który ciągle ćwiczy, a nie świnie, co tylko kwiczy. Umiesz liczyć, licz na siebie, reprezentuję kowarskie podziemie. Rapowanie to moje przeznaczenie, nie jeden by poległ na tym bicie, jestem pewien. Ze swoimi trzymam sztamę, wierzę, że razem damy radę. Pierdolę newschoolową, dzieci nadę, łamią schemat. Wersy śpiewane za pomocą autotuna, wokale podkręcane, śmiem nazywaj to postępem. Łaki jebane, mój rap to poezja, wasz newschool to herezja. Nic nie jest w stanie sprawić, żebym przestał. Chcę być graczem, biegnę w maratonie, opisuję rzeczywistość na mikrofonie. Słabi gracze mają agonię, będę jak Hitler na pierdolonej wojnie. Chociaż kampanię zaczynam jako żołnierz, gwarantuję, że towar ode mnie nosem wciągniesz. Choć tak to sobie wyobrażałem, myślałem, że rap w Polsce będzie jednym ciałem. Jest podział na scenie, nazywam to przypałem. Ci ludzie po prostu minęli się z powołaniem. Chcę być graczem, coraz bliżej szczytu, najlepiej się czuję, gdy rapuję do bitu. W moim głosie siła dynamitu, na polu walki trzeba być twardszym od granitu. Świeży, dobry rap daje nowy wątek mojej sagi, to dopiero początek. Na twój łeb leje się wrzątek. Chcę być graczem, to jest konkret, krzepy w chuj, nie ma lipy. Trafiam pewnie w każde bity, od publiki zbieram profity. Najważniejsze jak poparcie od własnej ekipy. Dajecie mi siłę i motywację, przez co uskuteczniam swoją narrację. Ja i reszta sceny wstaw pomiędzy spacje. Dzisiaj raperzy praktykują mistyfikację. Czas najwyższy na reakcję. Chcę być graczem, przeprowadzam akcję, serwuję sytą rapową kolację. Będziesz mi wspominał jak najlepsze libacje. Ciągły postęp, przechodzę transformację, jestem coraz lepszy. Przyznasz mi rację, przeleję na papier cały talent w moich żyłach płynie atrament, w rapie zostawię swój testament. Zatwierdziłem to jak w pacierzu. Amen.